Już po raz trzeci, trzeci raz przychodzimy tutaj po to, aby domagać się prawdy. Przed 3 laty mogliśmy mieć nadzieję, mogliśmy łudzić się nadzieją, że to, co zdarzyło się w Smoleńsku, to był wypadek. Ale teraz, po 3 latach, od 10 kwietnia 2010 roku, trzeba być kompletnym durniem, żeby nie wiedzieć, że to był zamach! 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 Szanowni Państwo, ale ten zamach nie doszedłby do skutku, nie zakończyłby się takim sukcesem, gdyby ludzie odpowiedzialni za bezpieczeństwo najważniejszych osób w państwie spełniali swoje obowiązki. Gdyby ludzie, którzy byli odpowiedzialni za organizację tej wizyty, spełniali swoje obowiązki. Żeby ludzie, którzy są odpowiedzialni za bezpieczeństwo tego kraju i najważniejszych osób, robili to, co do nich należy. A skoro tego nie robili i przez 3 lata mamy do czynienia z planowym i dokładnym zacieraniem śladów, nie ma innego wyjścia niż to, że jest to banda zdrajców. Zdrajcy pod sąd! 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 Szanowni Państwo, mamy za sobą 3 długie lata walki o prawdę. Przez 3 lata udało się bardzo wielu osób, które miały pozostać nieznane. Bardzo wiele osób spędza życie na to, żeby te fakty odsłaniać i aby dochodzić do prawdy. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie media, które pomimo tego, że w kraju, który nie jest wolny i nie ma wolności mediów, robią wszystko, aby tą prawdę odsłaniać. Jest z nami pan Tomasz Sakiewicz, bez którego zaangażowania nie istniałaby Gazeta Polska.
Tomku, czy możemy cię poprosić o zabranie głosu?
A Gazeta Polska była tą, która pierwsza podjęła wyjaśnianie katastrofy smoleńskiej i przez długi czas była jedyna.
Jeszcze raz oklaski dla Tomasza Sakiewicza.
Tomasz Sakiewicz.
Szanowni Państwo, co roku w Wigilię katastrofy smoleńskiej spotykamy się pod rosyjską ambasadą, bo jest taka zasada, że kiedy się czegoś ważnego żąda, nie idzie się do sekretarki, tylko do szefa. Niestety wiele wskazuje na to, że tu jest szef. Szef tych, którzy to zrobili. Ale szef tych, którzy mogą nakazać Polsce podpisywać kontrakty, o których nawet premier nie wie. A czemu premier nie wie? Bo nie musi wiedzieć, bo nic nie znaczy. Bo jeżeli ktoś się pogodził ze śmiercią własnego prezydenta, dowództwa Wojska Polskiego, ze śmiercią elity polskiego narodu, to on będzie nikim. I Rosjanie pokazali mu, że jest nikim. 3 lata temu nie wiedzieliśmy, domyślaliśmy się, co się stało. Dzisiaj już wiemy. Dzisiaj dziesiątki naukowców, setki ludzi dobrej woli ustaliły podstawowe fakty. Dzisiaj jest niemal pewne, że doszło do zbrodni w Smoleńsku. Zbrodni zaplanowanej i przeprowadzonej w najbardziej okrutny sposób na kierownictwu państwa polskiego. Dzisiaj każdy, kto chce sięgnąć po wiedzę na temat Smoleńska, może ją mieć. Może ją mieć dzięki niezależnym mediom. Może jeszcze redaktor Kraśko nie wie, ale ludzie myślący wiedzą.
Jemu płacą, żeby udało, że nie wie.
Widzieli Państwo wściekłość dziennikarzy Gazety Wyborczej. Nienawiść, wściekłość i bezsilną złość. A wszystko to wynika z tego, że już nic nie mogą zrobić, bo ludzie im nie wierzą. Oni przez te 3 lata mieli szansę być wiarygodnymi i z tej szansy zupełnie nie skorzystali. Przegrali wszystko, co mieli w tej sprawie do przegrania. A przede wszystkim przegrali bycie przyzwoitymi ludźmi.
Nigdy nie byli. To szmaciarze!
Przez kilka lat apelowałem do całego świata dziennikarskiego: dajcie sobie szansę, bo ludzie kiedyś dowiedzą się i będą swoje wiedzieli. I tak jak w PRL-u, bardzo wielu naszych kolegów poszło na służbę mamony, poszło na służbę zła i obcego imperium.
Długo, długo będzie to wam pamiętane. Bo kiedyś wam się skończą te pensje. Już dzisiaj wasze media padają, dzisiaj wasze media już ledwo dyszą. A zostaniecie z tą hańbą, która jest służba ambasadzie tego państwa. Wy im służycie. Wy nie służycie żadnemu państwu polskiemu.
Zdrajcy!
Ale dla kolegów dziennikarzy mam jeszcze jedną złą wiadomość. Jeszcze jedną. Jutro rusza już transmisja telewizji Republika. Możecie kłamać. Możecie kłamać. Nikt was już nie będzie słuchał. Nie ma takiej potrzeby. Polska się zmienia pomimo tego, że nie zmieniły się jeszcze władze, pomimo tego, że obce potęgi nie życzyły nam dobrze. Ale Polska się zmienia od dołu, w najlepszym możliwym momencie, od serc Polaków. I to jest największa siła, którą możemy przeciwstawić również imperium zła. Ono się dzisiaj kończy. Dzisiaj już nikt nie chce kupować ich gazu. Dzisiaj ceny ropy i gazu spadają na łeb na szyję. Za chwilę nie będzie ani na czołgi, ani na KGB, ani na tych ludzi, którzy wam dzisiaj służyli w Polsce poprzez media, poprzez politykę, poprzez służby.
Do Korei z nimi!
Wasz czas się kończy. Skończy się razem z rosyjskim imperium. A będziecie musieli ludziom spojrzeć w oczy. Nie będzie już pieniędzy. Hańba zostanie.
Złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za